Podpisów, które zbieraliśmy w chłodzie, mrozie i deszczu. I mamy blisko 10 tysięcy podpisów poparcia pod listami dla kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Mamy też wśród nas osoby, które niezwykle wyróżniły się w tej zbiórce. Zbyszek Jurkowski zebrał, szanowni państwo, 2,5 tysiąca podpisów. Osobiście sam, oprócz naszej aktywności, Zbyszek to taka nasza perła w koronie, jeśli chodzi o aktywność i zbieranie podpisów. Szanowni Państwo, wszystkim wolontariuszom, wszystkim zaangażowanym chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za złożenie podpisu, za zaangażowanie się w zbiórkę podpisów, bo każdy podpis to jest krok w kierunku prezydentury opartej na wspólnych wartościach, na poszanowaniu praw wszystkich obywateli. To kandydatura Rafała Trzaskowskiego gwarantuje silną i bezpieczną Polskę w Unii Europejskiej. Bardzo proszę, zachęcam, abyśmy tą energię 15 października zamienili na synergię majową. Dziękuję raz jeszcze wszystkim tutaj zgromadzonym, wszystkim wolontariuszom, którzy, tak jak mówiłam, w mrozie, chłodzie i w deszczu zbierali podpisy i wszystkim mieszkańcom Lublina za złożenie podpisu poparcia pod kandydaturą Rafała Trzaskowskiego. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta doktora Krzysztofa Żuka.
Szanowni Państwo, mamy świadomość, zwłaszcza w ostatnich tygodniach, jak ważne są te wybory prezydenckie w Polsce. I jak ważny jest ten pakt dla bezpieczeństwa proponowany przez Rafała Trzaskowskiego, a z drugiej strony ten program Samorządy Naprzód, stawianie na Polskę lokalną i regionalną w kontekście rozwoju społeczno-gospodarczego. Stąd te podpisy mają oczywiście promować naszego kandydata, ale też uświadomić wszystkim mieszkańcom naszego miasta i regionu, że wokół bezpieczeństwa i wokół samorządów, tu konkretnie rozwoju społeczno-gospodarczego, powinniśmy mówić jednym głosem. I Rafał Trzaskowski jako kandydat na prezydenta to proponuje. Dziś wydaje się, że jest taki czas, czy może szczególny czas, by uświadomić sobie, że jest jeden kandydat, który może właściwie reprezentować nas wszystkich, który ma dużą motywację do tego, by łączyć wszystkich, niezależnie od miejsca, które zajmują na scenie politycznej i który jest przygotowany merytorycznie do tego, żeby pozwolić Polsce wspólnie z partnerami z Europy rozwiązać ten szczególnie istotny i ważny, strategiczny nasz problem, czyli zbudować system bezpieczeństwa i poczucie bezpieczeństwa naszych mieszkańców. I takiego prezydenta potrzebujemy.